Za dziesięć lat od dzisiaj, może za piętnaście, kartograf w Ulan Bator albo kartograf w Pekinie usiądzie do swojego komputera z zadaniem narysowania mapy politycznej Europy. Stwierdzi, zadanie jest bardzo proste. Całą przestrzeń od Atlantyku po Bug zaznaczam jedną barwą, bo tam jest jedno państwo. Wycieram z mapy świata Polskę, wycieram Czechy, wycieram Węgry, wycieram Francję. Nie ma ich już. Jest jedno państwo, Imperium Europa. To, o czym mówię, to nie jest bajka o żelaznym wilku. Po raz pierwszy w historii od czasu przyjęcia traktatu lizbońskiego. Jesteśmy w środku procesu formalnej zmiany traktatów europejskich. Wyobraźcie sobie Państwo taką sytuację, że jesteśmy w środku procesu zmiany polskiej konstytucji, a większość Polaków o tym nie wie. Tu mamy dokładnie z tym do czynienia. Jesteśmy w środku procesu zmiany konstytucji Unii Europejskiej, a większość Europejczyków nie ma o tym bladego pojęcia. No wyobraźmy sobie taką sytuację w Stanach Zjednoczonych, że Kongres i Senat przyjęły poprawki do konstytucji, a żadne media o tym nie mówią. Nie ma protestów, a my jesteśmy właśnie w takiej rzeczywistości.